Zmęczyło Cię ciągłe odchudzanie? Wybierz Piperinox i ciesz się piękną sylwetką. Badania przeprowadzone wśród otyłych osób potwierdzają skuteczność piperyny w stabilizacji uzyskanej masy po zakończeniu stosowania diety. Dzięki kompleksowemu działaniu nie tylko zmniejsza się zawartość tkanki tłuszczowej w ciele i apetyt, ale także poprawia się wydolność organizmu i stan zdrowia. Dzięki Piperinox proces odchudzania trwa nieznacznie dłużej, ale jest bezpieczny, nie wymaga dużego poświęcenia i daje gwarancję cieszenia się z efektów odchudzania przez długi czas. Aktywizuje redukcję oraz utrzymanie wagi ciała. Natychmiast usprawnia metabolizm tłuszczu i węglowodanów. Wykorzystuje opatentowaną formę piperyny, bioperinę. Wystarczy jeden kapsułka dziennie, by cieszyć się maksimum efektów. Piperinox to najskuteczniejsze kapsułki wykorzystujące moc piperyny. Zawierają opatentowaną formę bioperinę, która korzystnie wpływa na redukcję wagi, aktywizując metabolizm i usprawniając wchłanianie składników odżywczych. Piperyna to substancja wielokierunkowo wspierająca proces odchudzania.